Mamy absolutny skandal. Zobaczcie, co wygaduje pani reżyserka Elwira Niewiera w polskiej ambasadzie w Berlinie na forum Polska-Niemcy 2025.
Ale to, co się wydarzyło w niedzielę w naszym kraju, <clears throat> mam na myśli wybory, sprawiło, że czuję się bezsilna, bo mam wrażenie, że my nie mamy wystarczających narzędzi, aby bronić się przed rosyjską dezinformacją i jej wpływami. Pan Nawrocki nie wygrałby tych wyborów bez wsparcia ze strony rosyjskiej propagandy. I to nie jest już problem tylko Rosja, nie jest problemem już tylko Ukrainy. To realne zagrożenie dla naszej demokracji i bardzo proszę, abyśmy tego nie ignorowali. Dziękuję bardzo.
Pani Elwira Niewiera, laureatka Nagrody Polsko-Niemieckiej. Dziękuję serdecznie i ja również gratuluję.